Centrum Motocyklowo-Quadowe POLPIT. Dzisiaj przygotowany do wydania Linhai ProMax 500, doposażony w kufer, jak również podgrzewane manetki grypy kierowcy. Troszkę o pojeździe. ProMax 500 wyposażony w silnik 493 cm, moc 32 konie przy 7000 obrotach na minutę. Przy momencie obrotowym 38 Nm. Zasilany wtryskiem paliwa, zapłon CDI, chłodzony cieczą. Napędy, wały kardana z przodu i z tyłu, skrzynia biegów CVT, automat z biegiem wolnym, wstecznym, szosowym szybkim i reduktor bieg wolny. Przeniesienie napędu 2WD, 4WD, załączane elektrycznie z blokadą przedniego dyferencjału. Zawieszenie przód McPherson. Zawieszenie tył IRS, niezależne zawieszenie. Podwójny wahacz. Pojazd wyposażony w kulę do ciągnięcia przyczepy, standardową 50, jak również gniazdko do zasilania oświetlenia przyczepy. Hamulce, przód podwójne tarcze, tył pojedyncza tarcza, felgi 12-calowe, oponka Bulldog, tył 25 razy 8 razy 10 12, przód 25 razy 8 12.
Wymiary pojazdu. Długość całkowita 2120 mm, szerokość 1185 mm, wysokość całkowita, oczywiście bez kufra, 1215 mm, wysokość siedziska od ziemi to 915 mm, prześwit 253 mm, rozstaw osi 1280 mm, masa pojazdu 364 kg, pojemność zbiornika paliwa 12,5 litra. Pojazd w najnowszej wersji wyposażony w pełne oświetlenie LEDowe z tyłu, jak i z przodu. Jedynym wyjątkiem jest podświetlenie tablicy rejestracyjnej. Przednie lampy w pełni LEDowe. Wyposażone w wyciągarkę 3000 LB, bumper przedni, wielofunkcyjny wyświetlacz. Pojazdy z fabryki Linhai wyposażone są jeszcze dodatkowo w pilot do wyciągarki. Wersja przygotowana pod klienta. Zainteresowanych zapraszamy.